Witam Państwa pięknie i kłaniam się w programie Smaki Polski, a w zasadzie w tej części, która się nazywa Kuchnia Dworska. Pytanie pierwsze, czy trzeba pojechać do Paryża, żeby zobaczyć Wersal? Otóż nie, wystarczy przyjechać na Lubelszczyznę, do Kozłówki i tutaj Wersal w wydaniu polskim przeniósł się. Tak samo jak zupa, którą dzisiaj dla Państwa przygotuję. Pejzanka, niby z francuskiej książki, ale zrobiona po polsku, smakuje inaczej i jest pyszna, po prostu pyszna. Zapraszam na program. Piękny pejzaż za mną, piękny pejzaż przede mną, po lewej, po prawej, ponieważ jesteśmy w polskim Wersalu, w Kozłówce, a robimy zupę pejzankę. Ale wcale jej nazwa nie pochodzi od pejzażu, tylko od paysan, francuskiego paysan, które oznaczało chłopa, chłopska, czyli zupa chłopska. Seler naciowy. To będzie pierwsza część. Do tego cebula, koniecznie. Cebula krojona bardzo drobniutko. To wszystko za chwilę będziemy w drugim garnuszku podsmażali na masełku. Mamy już pokrojony drobno seler naciowy, mamy już pokrojoną cebulkę, a teraz grzybki. I zazwyczaj było tak, że były to grzyby sezonowe. Te, które obecnie w lesie rosły, zazwyczaj borowik gościł w tej pejzance. W tej chwili jeszcze nie ma borowików, ale są doskonałe ciemne pieczarki, które też są bardzo aromatycznym grzybem. Oczywiście nie aż tak smacznym jak ten leśny nasz polski borowik. Generalnie pejzanka, mimo że wzorowana na tej francuskiej zupie, tak naprawdę ona smakowała w Polsce zupełnie inaczej. Bo i warzywa z Lubelszczyzny, czy grzyby z Lubelszczyzny, czy wszystko to, co się znajdowało tam w środku, w tej zupce, miało zupełnie inny posmak. Wydaje mi się, że Francuzi nam troszeczkę zazdrościli, kiedy gościli tutaj na dworze u rodziny Zamoyskich.
Teraz czosneczek, jeszcze odrobina marchwi i zaczniemy to powolutku wszystko podsmażać na masełku. Wszystko to, co będzie bazą warzywną, mamy już przygotowane. W tej chwili odrobina masła, która powędruje do garnuszka. Rozgrzejemy to masełko i to bardzo mocno rozgrzejemy, a potem powolutku będziemy podsmażali właśnie tę część warzywną. Po tej części warzywnej dodamy kiełbasę. I to zazwyczaj była jakaś taka kiełbasa z dziczyzny, tudzież z bardzo dobrej wieprzowiny, ale co jest najważniejsze, prawdziwie, porządnie wędzona. Ten delikatny zapach tego wędzenia będzie czuć w tej naszej pejzance. No i teraz po kolei. Najpierw cebulka i seler naciowy. Już czuć te wszystkie piękne aromaty, które roznoszą się po tym pięknym tarasie naszego polskiego Wersalu. Tę część lekko przemieszamy, tak żeby nam się powiązały te smaki selera naciowego i owej drobno pokrojonej cebulki. No i dodajemy grzybki i marchew. Wszystkie te elementy podsmażamy. Za chwilę pokroimy do tego kiełbaskę podwędzaną i zalejemy to wszystko bulionem, wołowym bulionem. I tak to mogło być w owym czasie. Na przykład w dwudziestym szóstym roku podczas słynnego na cały kraj wesela Michała i Marii, bo wtedy pejzanka pojawiła się po raz pierwszy w Polsce. Już kiełbaska gotowa do pokrojenia, ale zanim to też do smażących się warzyw dodajemy dwa listki laurowe i kilka ziarenek ziela angielskiego. To musi być koniecznie dla tego charakterystycznego, porządnego aromatu. Co jest ważne, że już wtedy laur był hodowany w ogrodach. I stąd liście laurowe zazwyczaj w takich zupach znajdowały się w postaci świeżej, a aromat tych świeżych liści laurowych jest zupełnie inny niż tych suszonych. Już pięknie wszystkie smaczki tutaj się nam wymieszały. Aromat jest, jest. Wypełniliśmy aromatem cały ten piękny taras, a teraz bulionik. Wołowy bulionik. Zaczniemy to w tej chwili powolutku dusić.
I powoli dodawać następnych świeżych ziół, bo one są bardzo, bardzo istotne. Dojdzie bazylia, dojdzie pietruszka świeża, ale do tego wszystkiego jeszcze kilka suszonych elementów. Będzie tymianek, będzie oregano i o dziwo będzie trochę kurkumy, bo ona też wtedy już się zaczęła pojawiać na naszych magnackich stołach. Kurkuma, która przyjechała z bardzo daleka, w tej pejzance będzie robiła nie tylko kolor, ale taki delikatny, kwaskowaty, pomieszany ze słodkością posmak. Będzie natka pietruszki i listki bazylii. Ważne jest, kiedy mamy żywą bazylię, a chcemy z niej korzystać długo i szczęśliwie, żeby obrywać te listki, które są poniżej. Ale wierzcie mi, że na takim dworze, jak ten, na którym się dzisiaj znajdujemy, na pewno pęd szczytowy był w każdej jednej zupce. I tak będzie u nas dzisiaj. Drobniutko pokrojone świeże zioła wędrują do naszego garnuszka zaczarowanego, aromatycznego. Wystarczy już tylko zamieszać, posolić, popieprzyć do smaku i powolutku jeszcze podusić, tak około pół godzinki. Przygotujemy pire, pire na samo dno talerza, zalejemy pejzanką i będzie mm, pysznie. Dzień dobry, panie marszałku.
Dzień dobry, witam, panie Karolu.
Witam po raz kolejny na naszej kuchni dworskiej. Mamy, szanowni państwo, z panem marszałkiem e, tak wypracowaną współpracę, że jeżeli ja dobrze ugotuję, i tak było na, na dworach, e, jestem poddawany surowej, acz sprawiedliwej ocenie. I za to mam genialnego przewodnika i genialną kopalnię wiedzy historycznej o pięknych obiektach Lubelszczyzny, na których się znajdujemy. Panie marszałku, dzisiaj wyjątkowa zupa na cześć dwudziestego szóstego roku i tego, co tutaj się wydarzyło, czyli ślubu Michała i Marii. O! Myślę, że ona była tak podana. Całą recepturę już naszym widzom zdradziłem, ale czekam na tą surową, acz sprawiedliwą ocenę.
Czyli spróbujemy.
Zapraszam.
Mhm.
Jeśli się tak jadało w kuchni dworskiej i takie smaki wydobywała kuchnia dworska, panie Karolu, dla mnie to jest coś przepięknie smakującego.
Dziękuję. Dziękuję pięknie. No i czekam na to, żeby zobaczyć ten piękny obiekt i posłuchać o jego historii.
Zapraszam.
Jaki jest początek tego miejsca, e, który jest spleciony, współistotny z rodziną Zamoyskich?
Uzupełnię pana e, tą pierwszą wypowiedź. Oprócz Kozłówki, naszego lubelskiego, podlubelskiego Wersalu, mamy także Wersal w Radzyniu, pałac w Radzyniu, w którym też będziemy za e, parę tygodni i tam też e, to jest nawiązywanie do barokowego e, wystroju i do barokowej architektury. Początek tego przepięknego pałacu sięga połowy osiemnastego wieku. Budowa rozpoczęła się w latach trzydziestych, skończyła się w latach czterdziestych osiemnastego wieku. Ale tak naprawdę rozkwit tego przepięknego pałacu, tego naszego Wersalu lubelskiego, to wiąże się z rodem Zamoyskich. tysiąc siedemset dziewięćdziesiąty dziewiąty rok, jedenasty ordynat Zamojski. Aleksander obejmuje, kupuje od, od rodziny Bielińskich ten przepiękny pałac i powoduje tutaj swoją letnią rezydencję, czyli tworzy letnią re- rezydencję. I rozpoczyna się rozkwit tegoż to pałacu. Pałac barokowy, pałac, który świadczy o tym, że jest nawiązaniem do wielkich pałaców francuskich, bo przecież sama, sama budowa tego pałacu, czyli między dziedzińcem a ogrodem, czyli to jest wszystko wspólne, czyli przepiękny dziedziniec, przepiękny pałac i z tyłu ogród, który jest zwieńczeniem tego tripletu, by się mogło powiedzieć, architektonicznego, który ma służyć, miał służyć przede wszystkim letniemu wypoczynkowi. To były letnie rezydencje Zamoyskich.
No i właśnie, kiedy jest taki największy boom, ten największy rozkwit tego miejsca?
To znowu wrócimy do Zamoyskich, tym razem do Konstantego, który zaczął zarządzać tą częścią ordynacji, którą później zrobił jako ordynację oddzielną, ordynację kozłowiecką. To był przełom dziewiętnastego dwudziestego wieku. On zaczął Przebudowywać, odnawiać ten pałac, odnawiać ten pałac od tysiąc dziewięćset czwartego roku i do tysiąc dziewięćset czternastego roku przebudował na wzór nadal barokowych, wszystkich barokowych zasad, które był on, ten pałac, zbudowany. Ale on zrobił to na zasadzie neobaroku, ale cudownego neobaroku, bo tak pięknego i tak bogatego, że nie jeden władca ówczesnej Europy by się nie powstydził zamieszkać w tym pałacu tutaj w Kozłówce. Panie Karolu, to jest jedno z niewielu muzeów w Polsce, a może i na świecie, gdzie mamy dostęp do wszystkich eksponatów. Nie ma żadnych tasiemek cudownych. My wchodzimy i wydaje nam się, że tu tętni życie, że ktoś opuścił to pomieszczenie, ktoś yy, nagle gdzieś poszedł spać, a my czujemy się w środku. Bo pamiętajmy, że osiemdziesiąt jeden lat temu jeszcze tutaj Zamoyscy mieszkali i to jest wierna, nie kopia, tylko rzeczywistość warunków, w jakim ludzie tu przebywali i rodzina Zamoyskich e, mieszkała. Także to jest wielki, wielki atut tego muzeum.
Zdecydowanie. Ja to poczułem od samego wejścia w próg.
I dlatego warto tu przyjeżdżać i oglądać. Czujemy się, jakbyśmy byli rodem arystokratycznym, a zarazem poznajemy piękną historię tysiącletniej Polski. Szanowni Państwo, wierzcie mi, jeśli chcecie zobaczyć przeurocze otoczenie tegoż zamku, pałacu w postaci przepięknego dziedzińca, przepięknego parku i otuliny lasów kozłowieckich i zobaczyć te wystroje, te kopie Tycjana Van Dycka, świątynię, kaplicę przy tym pałacu, która zrobiona jest na wzór kaplicy wersalskiej. Zobaczyć pierwsze i jedyne, mam nadzieję, w Polsce i na świecie Muzeum Socrealizmu, e, które jest tutaj też ulokowane. Przyjeżdżajcie do Kozłówki, bo pamiętajmy, że pałac w Kozłówce to jest perła wśród pałaców w Polsce.
Oj, z ciężkim sercem i z lekką łezką w oku trzeba się żegnać z tym jakże pięknym miejscem. Z tym polskim Wersalem, do którego serdecznie Państwa zapraszam. Każdy powinien to choć raz w życiu zobaczyć. Ale nasz program nie kończy się tylko na tym miejscu. Kuchnia dworska to oprócz doskonałych kulinarii piękne pejzaże i piękne obiekty. I tych obiektów jeszcze będzie kilka, więc zapraszam na kolejny odcinek. Do zobaczenia.